Dzień dobry, witam Państwa dzisiaj w poniedziałek, 9 listopada. Jest godzina 10:32. Zaczynamy program Świat Walut. Z tej strony Marek Rogalski. Na co dzień pracuję w domu maklerskim BOŚ i komentuję dla Państwa w telewizji COMPARIC właśnie wydarzenia związane z rynkiem walutowym. Dzisiaj znów kolejny ciekawy dzień. Ciekawy, bo zaskoczenia ciąg dalszy, tak, po tym, co działo się w zeszłym tygodniu. Będziemy starali się tutaj zastanowić wspólnie nad tym, czy ten trend, który się zaczął kilka dni temu, ten szaleńczy rajd ryzyka, czy on jeszcze będzie kontynuowany, czy też tutaj mogą się pojawić jakieś sygnały, przynajmniej do skorygowania jego pewnej części. Tu widzę, że już Państwo piszecie mi na czacie, na YouTubie. Zachęcam do aktywności. Też zachęcam tych, którzy oglądają program później niż rano, więc oglądają na YouTubie, żeby też tam pisać ewentualne pytania, komentarze. Ja w miarę możliwości postaram się na wszystko odpowiedzieć. Dzisiaj, tak jak mówiłem, w agendzie będziemy mieć wątek związany z tym, co dalej po wyborach. Ja tylko wspomnę już w skrócie o tym, że według mediów amerykańskich prezydentem został Joe Biden, zdobywając 290 głosów elektorskich. Tam jeszcze są chyba liczone dwa stany. W każdym razie po prostu ta różnica między Trumpem a Bidenem jest na tyle duża, że nikt nie wierzy już w to, że Trump będzie mógł skutecznie kontestować ten wynik. Oczywiście to, że on będzie kontestował, to jest jasne, tak, bo to takie zapowiedzi już sztab Trumpa wysyła, że on będzie tutaj, sztab prawników już będzie pracował nad tym, żeby wskazać nieprawidłowości w głosowaniu. Natomiast mówię, gdyby to była różnica 20, nie wiem, 30 głosów, tak, to mielibyśmy obawy o to, czy ten wynik końcowy się nie zmieni. Natomiast przy tak dużej różnicy, jaka jest między Bidenem a Trumpem, to jest blisko 70, tak, 214 i 290, to jest 76 głosów, tak, więc to jest bardzo dużo. Bardzo dużo różnica i w zasadzie wynik nie do odkręcenia. To, co jeszcze jest ważne, to to, że w Senacie będzie powtórzone głosowanie dla Georgii, w sensie będzie druga tura. Tutaj z Georgii może wpaść dwóch senatorów. Georgia jest no, w zasadzie stanem republikańskim. Akurat teraz tam prowadzenie zdobył Biden. Natomiast no, tutaj oczywiście można zastanawiać się, czy wyborcy na przykład nie głosują inaczej na prezydenta, a inaczej na partię. No nie jest tajemnicą od dawna, że Donald Trump miał wiele głosów krytycznych co do jego osoby też, więc tutaj, tak mówię, no to nie jest pewne, że Georgia akurat przejdzie w stronę demokratów, więc rynek jakby utrzymuje to, że Senat pozostanie republikański nawet właśnie po tym głosowaniu na początku stycznia, które będzie miało miejsce. No i to, co jest tutaj dla nas ważne, to to, żeby zrozumieć pewną rzecz, pewną taktykę rynków, która obecnie ma miejsce i pewien mechanizm dyskontowania. Taktyka rynków polega na tym, że no, znaczy tak, w dużym skrócie, od pewnego czasu, od kilku miesięcy po rynkach krąży dużo taniego pieniądza. Ten tani pieniądz uderza wtedy, kiedy ryzyko ma szansę się zmniejszyć i cofa się wtedy, kiedy to ryzyko może być większe. No i teraz istniało duże ryzyko związane z przebiegiem wyborów w USA, bo Trump wielokrotnie mówił, że będzie je chciał kontestować. Sondaże oczywiście wskazywały przewagę Bidena, ale rynki nauczone tym, co działo się przed 4 laty, mogły mieć właśnie obawę co do tego, że ta różnica w głosach będzie niewielka i Trump będzie wyniki kontestował i będzie mieć przepychanki po sądach. Teraz no, ta różnica jest duża i rynek jakby zaczął dyskontować ten scenariusz, że Biden wygra to dużą różnicą, tak? Od w zasadzie środy, czwartku, piątku, tak?
I ten tani pieniądz, który krążył po rynkach, znów został bardzo szybko wtłoczony, tak powiem, do gry. Natomiast czy to oznacza, że ten tani pieniądz będzie dalej jakby kreował rynek w kolejnych tygodniach? No właśnie, to jest zagadka duża i ja to mówiłem Państwu w zeszłym tygodniu, tak? Mówiłem o tym, że rynek może zacząć kombinować w tą stronę, że będziemy pchać do góry, ponieważ będzie więcej luzowania ze strony banków centralnych, gdyż na przykład ze strony Banku Australii czy Banku Anglii padły takie wyraźne sformułowania, które można by też ewentualnie rozszerzyć na inne banki centralne, czyli to, że ujemne stopy procentowe nie są pożądane, tak? To jest już wersja ostateczna, tak? I że schematem na drugą falę pandemii po prostu będzie zwiększanie skali skupu aktywów, czyli więcej dodrukowywania taniego pieniądza, tak? Więc rynki, znaczy była taka teza, tak, że rynki w związku z tym będą dyskontowały to, że ten pieniądz się drukuje, w związku z tym już teraz jakby są aktywa kupowane, tak? Kolejny wątek to oczywiście wątek podejścia do pandemii i podejścia do szczepionki. Że albo się przejmujemy tym, że jest lockdown i że następuje mocne hamowanie gospodarek i to jest negatywne, albo mówimy sobie tak, aha, jest lockdown, ale za 2-3 miesiące będzie szczepionka i będzie fajnie. No właśnie, takie trochę dziwne myślenie, mam wrażenie, że nazbyt abstrakcyjne. Z tego powodu, że po pierwsze my nie wiemy do końca, kiedy będzie szczepionka. My mamy pewne informacje od firm, które się tym zajmują, tak, że to jest być może koniec grudnia, że to może być styczeń. Natomiast też mamy sygnały ze strony decydentów, którzy mówią, że dystrybucja tej szczepionki, która się pojawi, będzie trwała miesiącami, tak? Czyli to jest pół roku, to może być więcej niż pół roku, zależy od kraju i kiedy ten kraj otrzyma tą dawkę szczepionek. Także mam wrażenie, że ten lockdown i te obostrzenia, one potrwają dłużej niż to rynki sobie teraz zakładają. Tak? Na przykład mamy case we Francji, gdzie od 5 listopada jest lockdown, on ma trwać miesiąc, podobny case jest w Wielkiej Brytanii. Natomiast pytanie oczywiście jest takie, czy Po tych 2 tygodniach, które rząd Francji obiecuje, że w ciągu 2 tygodni będzie robił takie rewizje, tak, i sprawdzał z powrotem, czy to się oprawiło, czy też nie. Mam wciąż obawy, czy miesiąc wystarczy, bo mam wrażenie, że to będzie wymagało dłuższych zamknięć i dłuższych i większych problemów dla gospodarek. No i też pytanie fundamentalne jest takie, czy samym QE można wspierać gospodarkę, bo to jest zupełnie inny mechanizm, tak, wsparcia. Wrażenie jest, że programy fiskalne, to o czym mówiłem od dawna, programy fiskalne wspierają gospodarkę, programy jakichś ulg podatkowych, jakichś innych rzeczy. To jest ważne dla biznesu, a nie to, że będzie QE. I natomiast no oczywiście dla rynku to jest ważne, tak? Bo dla rynki spekulują tanim pieniądzem, ale też pamiętajmy o tym, że rynki nie mogą spekulować w zupełnym oderwaniu się od rzeczywistości. Więc to, co ja uważam w tym momencie, co będzie ważne w najbliższych dniach, to jest to, że myśmy się otworzyli z dużym optymizmem w poniedziałek rano, że ten optymizm na rynkach jest takim właśnie optymizmem, że wygrał Biden, że Trump już tam za bardzo nie będzie mógł zaskarżyć i tak dalej, dalej. Natomiast ten poniedziałkowy optymizm, dzisiejszy optymizm, tak, jest tak naprawdę stwierdzeniem faktu, że wygrał Biden. Natomiast od środy, czwartku rynki grzały pod ten fakt. Więc pytanie jest takie, czy i dlaczego rynki mają dać do góry, skoro już fakt jest. Więc teraz potrzeba nam kolejnego jakiegoś argumentu, który by pchnął rynki jeszcze wyżej. Natomiast no, jeżeli my przyjmiemy założenie, że jednak no, pandemia stanowi duży problem, tak? Ja może pokażę Państwu takie jedno zdanie, tutaj ono mi się tutaj nasunęło dzisiaj. To jest opinia niejakiego pana doktora Scotta Gottlieba. To jest były komisarz FDA. FDA to jest taka komisja zdrowia w Stanach, który twierdzi, że prawdziwa liczba zakażeń w USA, nowych przypadków, to jest 500 000 osób dziennie i że wykrywanych jest tylko 1 na 5, tak, przypadków. No i też on uważa, że te liczby będą jeszcze bardziej eksplodowały w kolejnych tygodniach. Tutaj w ogóle też pamiętajmy o tym, że Joe Biden był bardziej skłonny do większej atencji wokół COVID, wokół pandemii niż Trump.
Więc jeżeli Biden tutaj przejmie władzę, to on będzie bardziej skłonny do jakichś większych obostrzeń społecznych. Także to też jest coś, co ma moim zdaniem duże znaczenie, że po prostu ta pandemia ona będzie cały czas tutaj jakimś wątkiem. W ogóle ciekawy temat jest we Francji. 86 tysięcy było przez weekend nowych przypadków. Ogromna wartość. Teraz jest 36, 38 tysięcy, trochę się cofnęło. No i to pokazuje, że to, co zrobił francuski rząd, ten lockdown od 5 listopada, że to ma sens. I że mam wrażenie, że to mówię, to i teraz zobaczcie Państwo jedną rzecz. Jak była informacja odnośnie lockdownu we Francji, to był też taki warunek postawiony, że lockdown zostanie zniesiony wtedy, kiedy liczba dziennych przypadków spadnie poniżej, uwaga, 5 tysięcy osób. A było 86 tysięcy przez weekend, teraz jest 38 tysięcy, więc musi spaść ośmiokrotnie. Czy to jest w ogóle realne w ciągu miesiąca? Nie. W związku z tym to wszystko będzie trwało dłużej, tak? I rynki na to się muszą nastawić, że same banki centralne też nie pomogą gospodarce, bo mówię, QE to nie jest mechanizm wspierania gospodarki, tylko to jest mechanizm wspierania spekulacji na rynkach. Tak? I to jest coś, co należy zrozumieć od samego początku. Ale okej, idziemy na wykresy, bo już czas nas goni. Dzisiaj jeszcze też musimy skończyć troszkę szybciej, więc będzie szybki przegląd wykresów. Na początek taka jedna mała ciekawostka, to jest akurat wykres godzinowy FUS 500, czyli indeksu giełdy nowojorskiej, S&P 500, Contract Futures, i widać potrójną dywergencję na MACD. Szczyt, coraz wyższe trzy szczyty tutaj, a niższe szczyty na MACD, więc to też ważna rzecz. Natomiast na wykresie bazowym myśmy wylecili do góry przez szczyt z połowy października, czyli został naruszony poziom 3540 i to teraz będzie bardzo ważne, bo jeżeli rynek się wróci poniżej tego poziomu, to dostaniemy moim zdaniem bardzo ważny sygnał do przesilenia. Tak, dokładnie do przesilenia. Teraz uwaga, możemy, o, jeszcze to sobie wydłużymy. Jeżeli jest coś naruszane i potem zawracamy, to z reguły jest to mocny sygnał do właśnie przesilenia. Więc tutaj w kolejnych dniach mam wrażenie, że wtedy byśmy skorygowali przynajmniej, mówię, część tej szalonej zwyżki, która zaczęła się na początku listopada. Bo to jednak jest trochę moim zdaniem za dużo w tak krótkim okresie. 300 punktów to jest 10% na zwyżki. W zasadzie tylko po to, że wygrał Joe Biden, tak? A Joe Biden, przypomnę Państwu, dostanie dopiero nominację 20 stycznia. Więc jeszcze rządzi Trump, jeszcze jest pandemia i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jakaś część tego ruchu powinna być moim zdaniem teraz skorygowana i dopiero po tej korekcie my się będziemy zastanawiali, tak, gdzie idziemy dalej, tak. Teraz oczywiście pytanie, gdzie możemy się skorygować. Tutaj możemy oczywiście wskazać kilka różnych wariantów. Jednym z nich jest na przykład wariant spadku. Tutaj teraz pokazuję w tą strefę żółtą. Oczywiście możemy tu jeszcze sobie przyłożyć kolejnego Fibonacciego i szukać jakichś zniesień. 38,2 jest tutaj, 3435. Tak czy inaczej, mówię, dopiero sygnał zejścia poniżej 3540 da nam właśnie możliwość tutaj schodzenia głębiej. I ruchem napędzającym będzie właśnie obawa związana z pandemią i tak dalej, bo to teraz jest dla rynku ważne właśnie, żeby ponownie się na tym pochylić. Koszyk dolara. No zeszły tydzień był dość mocny. Myśmy skasowali wcześniejsze to ładne, wcześniejsze podbicie do góry. Szliśmy niżej i w zasadzie zeszliśmy w okolicy tutaj tych dołków, które były w końcu sierpnia i na początku września. O, przepraszam bardzo. I teraz tak. Technicznie wskaźniki się wypoziomowały, więc one już nam nie dają może szans na jakieś radykalne ruchy do góry. One raczej nam sugerują, że dolar może pomału dalej słabnąć, ale to jest słowo może pomału. Także to nie jest tak, że my teraz moim zdaniem wkroczymy w jakąś ekstra fazę super szybkiego ruchu w dół.
Więc ten tydzień może upłynąć pod znakiem próby lekkiego podbicia i dopiero za jakiś czas będziemy się pewnie mocowali tutaj z zejściem poniżej tego dołka z końca sierpnia, czyli poniżej poziomu 91,71. Dobra. Teraz na poszczególne pary, bo wrażenie, że poszczególne pary się liczą teraz bardziej niż ogólny koszyk. Więc euro-dolar. Tutaj widać, że prawie żeśmy podeszli pod 1,19. Mówię prawie, bo dzisiaj maksimum to jest 1,1898 i rynek się osuwa. No i teraz jeżeli spadniemy, czyli jeżeli zaczniemy schodzić wyraźniej poniżej tego tutaj wsparcia, czyli 1,1860, to w tym momencie będziemy mogli wejść w głębszą korektę. 1,18 to jest teraz tutaj wsparcie. Ono bazuje między innymi na tej linii wzrostowej trendu, ale też bazuje na tej tu konsolidacji, co była wcześniej. Także 1,18 jest teraz celem na te najbliższe dni i potem ewentualnie zobaczymy, co dalej. Uwagę zwraca też zachowanie się RSI 9, która, jak Państwo widzą, jest dosyć fajnym wskaźnikiem, bo tutaj nam różne ruchy z pewnym wyprzedzeniem sugerował. Tak było tutaj i tak może być jest tutaj, tak? Bo jesteśmy na oporze. Więc 1,18 i potem myślimy, co dalej. No i teraz troszkę będzie o złotym, bo mówię dzisiaj troszkę krótszy program, bo kończymy 55 po, więc przechodzimy na parę euro-złoty. Tutaj ja tylko powtórzę niezmiennie to, że mnie cały czas dziwi siła złotego w kontekście tego, że za 2-3 dni pewnie zobaczymy narodową kwarantannę, więc to jest dla mnie fenomen tego, że zupełnie się nie patrzy na czynniki krajowe, a patrzy się tylko wyłącznie na czynniki globalne. Więc tak jakbyśmy w ogóle nie mieli jakichś własnych argumentów. No ale też taki są czasami rynki i należy się z tym jakoś pogodzić. Tutaj uwagę właśnie może zwraca to, że jest naruszenie tej linii wzrostowej.
Natomiast to, co też możemy zrobić, to oczywiście szukać wsparcia tutaj w postaci tej konsolidacji, która była wcześniej, czyli 4,47, 4,46, natomiast czy tak nisko zejdziemy? Ciężko powiedzieć. W każdym razie zbliżamy się, na przykład na RSI 9, zbliżamy się w okolice ważnych poziomów, które historycznie tutaj nam już dawały jakieś sygnały do odwracania się. Natomiast mam wrażenie, że decyzja o narodowej kwarantannie, która, mówię, moim zdaniem zapadnie gdzieś za 3-4 dni, czyli 11-12 listopada, że ona uruchomi tutaj jednak jakiś ruch korekcyjny do góry, zwłaszcza że jeżeli teraz na świecie właśnie będziemy też wchodzili w jakąś korektę ruchu z zeszłego tygodnia. Więc technicznie, mówię, technicznie jest możliwość nawet, żebyśmy schodzili w 4,46, 4,47. Czy tak będzie, to do końca trudno określić. W przypadku odbicia mocny poziom 4,55, 4,56. Dolar złoty. Zjechaliśmy w okolice wsparcia przy 3,76, więc tutaj jakaś próba odbicia już nam się zaczyna kroić. Zwłaszcza że też mamy ruch w dół na euro dolarze od rana. Więc tutaj przy tych okolicach właśnie widać, że popyt się aktywizuje i oczywiście przy dobrych wiatrach, tak, czyli przy spadającym euro-dolarze i próbie podbicia euro-złotego możemy wykonać tutaj ruch korekcyjny, ruch powrotny, tak. Dokąd? Pierwsze poziomy oporu 3,80, tak, 3,80 to jest bariera psychologiczna, 3,84, 70 to jest drugi poziom i 3,87, 50 to jest poziom trzeci. Więc będziemy tu monitorowali, jaka będzie skala odbicia. W każdym razie mam wrażenie, że jesteśmy coraz bliżej takiego scenariusza. Dobrze, kończymy, bo musimy tutaj zwolnić miejsce na kolejny program. Zapraszam Państwa oczywiście jutro.